Teraz co robimy? Zrobimy sobie poprawić włosy. No ale szkoda, że nie ma Gabriele i Michaliny. No, bo Michalina jest w szpitalu potem, jak dostała skręconą nogę. A no tak. A Madeleine? A na Madeleine? X. I... Ała! Nie mam powiedzieć znowu dobrze imion. Ciekawe, dlaczego Ani nie ma. Nie wiem. No, powiedziała mi, że się stresowała i długo jej nie będzie. Aha, no dobra, to chodzi o resztę. Dobra. To co robimy? Jakieś propozycje? Co to było? Jak to prawda? Ej, dobra, a chodźmy nad jezioro. Napisałem jej. No dobra, chodźmy. Ej, mogę wam zrobić zdjęcie. No dobra. Pstryk. Idę.